Ludzie pytają, kiedy to wszystko się zaczęło?
Big question I get asked is when did it all start and why?
I dlaczego? Znów tu jest Jimmy Savile. Oryginalny dokument Netflixa. Panie i panowie, przez większość życia załatwiałem ludziom różne rzeczy.
Ladies and gentlemen, I've spent my life
As a child, you just thought this guy can make things happen.
Kiedy byłem dzieckiem, myślałem, że ten gość może wszystko.
He knew everybody.
Znał wszystkich. Chciałabym ci podziękować za to, co robisz.
How on earth
Jakim cudem można zebrać dziesięć milionów funtów w trzy lata?
three years?
Przydarzały mu się rzeczy, które uznawało się za normalne, a były nienormalne.
That is supposed to be me.
To mam być ja?
What did I ever do to you that you would draw that picture of me?
Czym ci zawiniłem, że tak mnie odmalowałaś? Miał wyjątkową intuicję.
He's very intuitive.
Wykonujesz fantastyczną pracę. To wszystko nieprawda.
He was making the screening It was like you couldn't see through it.
Nie można go było przejrzeć.
He knew fame and power gave you every door.
Był tak sławny, że wszystkie drzwi stały przed nim otworem. Jestem wolontariuszem.
I am a voluntary helper.
Kiedy nikt nie patrzy, pomagam dziewczętom.
Sometimes, when nobody's looking, I help the lasses.
It turns out
Wszędzie, gdzie się pojawiał, dochodziło do nadużyć.
that the abuse.
We're gonna see if they can catch me out, ladies and gentlemen.
Zobaczymy, czy mnie złapią. Nie uda im się, bo mam oczy dookoła głowy.
I got eyes all over the
Picture
Obraz, który się wyłonił, sparaliżował ludzi. Jimmy Savile otrzymał od królowej tytuł szlachecki. Wielkie dzięki, Jimmy. Zarzuty są przerażające. To ludzie stworzyli Jimmy'ego Savile'a.
I'm not in your world.
Nie żyję w twoim świecie.
I'm not constrained by anything.
Nic mnie nie ogranicza.
Let me tell you, you really are missing something.
Coś ci powiem. Wiele tracisz. Tak naprawdę tracisz wszystko.
In fact, you're missing everything.